Witam Cię, Kacper.
Witam.
Od kilku dni mamy za oknem minusową temperaturę, a i że ja dostaję da- bardzo dużo maili i pytań na temat Twojego sprzętu podlodowego, także postanowiłam Cię namówić, żebyśmy zrobili taki poradnik tak, na temat Twojego sprzętu, żebyś pokazał swoje bałałajki, mormyszki, kiwoki i opowiedział coś więcej o tym swoim telewidzom.
Mhm. To tak, najpierw chciałbym widzom podziękować za te pytania, bo dzięki temu mogłem w końcu yy, uporządkować cały mój sprzęt, żeby tutaj się te, żeby się go nie wstydzić. Prócz tego, co widać na stole, mam jeszcze mandziurek.
Mhm.
I to jest cały mój sprzęt podlodowy. Prawda, że dużo mniej niż spławikowy sprzęt by się nie zmieścił prawdopodobnie w tym pomieszczeniu. Teraz tak, yy, zacznę od wędek. Jak widać, mam tylko takie wędki, dokładnie mam ich dziesięć. Yy, wędka. Jest to zwykła styropianowa bałałajka, dostosowana jakby, yy, znaczy dostosowana do tego, żeby dobrze działała. Dobrze działająca wędka to taka, w której szpulka się dość swobodnie nam kręci. Yy, nie lubię, na przykład niektórzy się zachwycają wędkami, które się przepięknie kręcą, a to jest bardzo niedobre, bo przepięknie kręcąca się wędka podwija nam żyłkę pod szpulkę i zazwyczaj mamy zerwany zestaw. Yy, dlaczego takie, takie bałałajki? No takie mi po prostu najbardziej pasują. Yy, głównym argumentem, prócz tego, że dobrze leży w mojej dłoni, jest to, że jest, ma odpowiedni ciężar, żeby swobodnie ją odrzucić na lodzie, a to, że dzięki temu, że jest styropianowa, nie hałasuje tak, tak mocno jak wędki wykonane z plastiku. Yy, szpulka jest podłożona oczywiście podkładkami teflonowymi, opisana jest grubość żyłki. Teraz tak, szczytówka jest demontowalna, jak widać.
Szklana szczytówka.
Tak, szklana szczytówka, co dla mnie i tak nie ma większego znaczenia, bo te szczytówki są u mnie, ja ich nie wymieniam. Ja y, mimo szerzącego się trendu stosowania różnych sztywności szczytówek stosuję tylko jedną, bardzo sztywną. Uważam, że wystarczająca amortyzacja, y, wystarczająco amortyzuje zacięcie zastosowanie tych silikonowych y, przelotek. Dochodzi nam jeszcze przelotka na kiwoku, czyli razem mamy trzy. Uważam, że wystarczająco amortyzuje zacięcie. Teraz tak, sztywna, sztywna szczytówka ma jeszcze dwie inne zalety. Pierwsza, bardzo płynnie i stabilnie możemy pracować mormyszką. Przy cienkiej szczytówce szklanej jest to troszeczkę teoretycznie nie powinno mieć to znaczenia, ale ma to znaczenie, bo taka szczytówka jest bardziej podatna na drgania, których my nawet nie widzimy, ale które powodują gorszą pracę kiwokiem. Teraz długość wędki. Moja cała wędka Ten odcinek ma dwadzieścia dwa centymetry. Wszystkie mam dokładnie takie same. I zgodnie z regulaminem R A P R powinna mieć ona trzydzieści centymetrów z kiwokiem. Zakładając, że kiwok ma średnio siedem, osiem, od sześciu do ośmiu centymetrów, to potrzebuję tutaj przedłużenia o długości dwóch do trzech centymetrów. Także mam tutaj wklejoną taką przedłużkę z rurki plastikowej. Tutaj mam zamo-, przyklejony kawałeczek z jakiegoś, jakiejś gąbki, która służy mi do wbijania mor-, zamocowanej mormyszki od zestawu. I co jeszcze mogę powiedzieć? Długość szczytówki. Jest to element bardzo ważny. Ja y, preferuję bardzo krótkie szczytówki. Niektórzy lubią długie szczytówki. Z moich, y, z mojego jakby doświadczenia wynika, że zawodnicy, którzy mają krótkie ramiona, tak jak ja, y, lepiej, skuteczniej łowią krótką szczytówką, natomiast osoba, która jest wysoka, ma długie ramiona, y, to taka wędka jest za krótka i lepsza wtedy będzie ta tradycyjna, pełna trzydziestocentymetrowa wędka. Tak też mniej więcej wygląda to u zawodników w moim klubie, że yy, raczej mam zdecydowanie najkrótsze szczytówki ze wszystkich <laughs> i analogicznie też jestem naj-, zdecydowanie najniższy w całym klubie.
<laughs> Chorchacz.
Także, także tak to wygląda. Yy, powtarzalność długości i sztywności wędki moim zdaniem jest bardzo ważna. Yy, I jeszcze raz zaznaczę to, że moje wędki są strasznie sztywne. Praktycznie przy zacięciu ona w ogóle ta szczytówka nie pracuje. Yy, I nie wiem, czy jeszcze chyba nie powiedziałem, że ta sztywność, druga kwestia to jest to, że raz, że się lepiej pracuje mormyszką, druga kwestia to jest, że yy, delikatne zacięcie powoduje to, że haczyk wbija się mocno i bardzo pewnie. Czyli to są moje wędki. Do tych wędek mam zapasowe szpulki, na których mam opisane y, średnice żyłek. Y, tutaj mam na przykład szpulki, o, widać, siódemka, X to u mnie jest żyłka najcieńsza, najcieńsza, czyli zero zero sześćdziesiąt pięć. Tutaj mam puste szpulki, na które mogę sobie nawinąć dowolnej grubości żyłkę. To jest fajne, bo nie muszę mieć trzydziestu wędek, tylko mam dziesięć i w zależności od tego, jaką żyłkę potrzebuję, szybko wymieniam sobie szpulkę z nawiniętą żyłką. Teraz, jak już jesteśmy przy żyłkach, ja stosuję żyłki fluorokarbonowe. Praktycznie każda firma spławikowa ma dobrą żyłkę, przynajmniej jedną dobrą żyłkę fluorokarbonową. Po czym odróżnić prawdziwy fluorokarbon? Prawdziwy fluorokarbon Bardzo łatwo się zrywa na krótkim odcinku. To jest bardzo charakterystyczne. Żyłki fluorokarbonowe zazwyczaj mają bardzo małe wartości wytrzymałości. Jeżeli jest żyłka fluorokarbonowa i na niej opisana jest duża wytrzymałość przy niskiej średnicy, albo ta wytrzymałość jest wyższa niż przy żyłce nylonowej, to jest to nieprawda. Także to jest pierwsze kryterium. Żyłki fluorokarbonowe są takie elastyczne, ale mają twardszą powłokę. W praktyce od żyłek nylonowych odróżniają się tym, że nie kleją nam się do rąk i bardzo łatwo toną. Dużo szybciej mormyszka na żyłce fluorokarbonowej opada. Teraz jakie stosujemy średnice? W sytuacjach wyjątkowych przy łowieniu drobnicy na mikromormyszki takie do średnicy dwa do dwa i pół milimetra, żyłka zero zero sześćdziesiąt pięć, zero zero sześć, przy potem mormyszkach, potem takim standardem dla mnie to jest żyłka zero zero siedem, zero zero siedemdziesiąt pięć z, ty-, z tego zakresu, to jest taki standard dla za-, wprawionego zawodnika. Potem jest średnica zero zero osiem, którą polecam dla początkujących, yy, wędkarzy podlodowych, którzy chcą łowić profesjonalnie. Ja natomiast takie żyłki stosuję do łowienia bardzo szybkiego na niedużych głębokościach, yy, małych i średnich ryb oraz do łowienia dużych ryb. I jeszcze w sytuacjach, kiedy łowię na płytkiej wodzie, na ostatnim lodzie dużo większe ryby, stosuję żyłkę zero dziesięć. Innych żyłek nie stosuję. Teraz, e, mamy tak, mamy wędkę, mamy żyłkę. Przejdźmy do mormyszek. Moje mormyszki mieszczą się w trzech pudełkach. <clears throat> Zacznę, jako że z natury jestem wędkarzem wyczynowym, sportowym, najwięcej czasu z wędką spędzam właśnie na zawodach i na treningach. Przedstawię dwa moje pudełeczka, w których mieszczą się mormyszki na zawody. Jak widać, mam opisane wagi w dwóch pudełkach. Tutaj mam mormyszki najmniejsze o wadze od jednej dziesiątej grama do dwóch dziesiątych grama. Natomiast tutaj mam mormyszki średnie i bardzo ciężkie o wyporności od zero przecinek dwadzieścia pięć grama do zero przecinek pięćdziesiąt pięć grama. I nigdy na zawodach nie użyłem mormyszki cięższej. Także to tak to wygląda. Zaczniemy od tych mormyszek najlżejszych. Pokażemy je tutaj. Tak to wygląda. Najpierw może pokaż, a...
No trochę ich tu jest kolorowo.
Tak, tak. Yy, przyznam się szczerze, że yy, to dzisiaj pierwszy raz to pudełko tak ładnie wygląda. Tutaj zawsze był jeden wielki rozgardiaż. Przy czym jak porządkowałem swoje mormyszki i dobierałem nowe, bo już niektóre na przykład pozrywałem, yy, stwierdziłem, że bardzo fajnie jest mieć je dokładnie opisane, bo mimo że wędkarstwo podlodowe jest bardzo proste, to przed zawodami mnóstwo czasu traciłem na dobieranie kiwoka do wagi mormyszki, bo każdą musiałem zważyć, potem musiałem znaleźć do niej kiwok, potem powiesić ją na kiwoku. W momencie, kiedy mam wszystko opisane, Mam opisane kiwoki od najdelikatniejszego do, do, naj, do najtwardszego. Tutaj ich akurat tak nie ułożyłem. Mam pięć wariantów sztywności kiwoka. I w tej chwili, kiedy mam już to opisane dokładnie i opisaną wagę mormyszki, to w ciemno mogę już przygotowywać swoje wędki na zawody i przygotowanie dziesięciu wędek zajmie mi powiedzmy dwie godziny, czy nawet dużo mniej, a wcześniej zajmowało mi to niemalże pół dnia.
Bo mormyszkę dobieramy do kiwoka.
<clears throat> Do głębokości, a kiwok do mormyszki, ale do tego jeszcze dojdziemy.
Do, mhm. No właśnie.
Teraz jakie ja stosuję mormyszki? To jest moje pudełko, które stosuję na zawody. Nie zabieram go na prywatne wędkowanie, bo tu są mormyszki bardzo drogie, cenne dla mnie i, i nie chciałbym ich zrywać na prywatnym łowieniu. Tutaj mam mormyszki stereo dwa milimetry. Jest to prawdziwa petarda, nowość wymyślona, opracowana przez Szymka. Są odpowiednio wyważone. Ja pokażę, może będzie widać taką mormyszkę.
Mhm.
Zobacz, czy uda Ci się ją tutaj złapać.
Uda się.
Pokazać, jak ona wygląda.
Mhm.
Haczyk dwadzieścia dwa, waga tej mormyszki to zero przecinek dwanaście grama. To jest najlepsza mormyszka na głębokości półtorej metra, a przy, od metra do półtorej, a w sytuacjach, kiedy ryba bardzo źle żeruje, może trzeba nawet taką mormyszką łowić na głębokości do trzech metrów. Jeżeli chodzi, od razu wyjaśnię, o kolory mormyszek, ja uważam, że one nie grają istotnej roli. Takie jest moje zdanie, a przy szybkościowym łowieniu to już w ogóle nie mają znaczenia. Jedyna zasada, jaką się kieruję, są, to są dwie zasady. Pierwsza, y, im ryba słabiej żeruje, tym wybieram kolory bardziej matowe, mormyszki takie obłowione, zaśniedziałe. Y, natomiast jak dobrze żeruje, wybieram mormyszki y, takie lekko błyszczące, srebrne, złote. Natomiast jeżeli chodzi o kolory, ja na zawodach wędkarskich uznaję tylko tak naprawdę jeden kolor, jest to pomarańcz. I jak widać, mam kilka pomarańczowych mormyszek, ewentualnie seledyn. I, i natomiast mam tutaj po jednej mormyszce z każdego innego koloru. Czasem jak łowi się okonie, to jest coś takiego, że dana mormyszka im się opatrzy i bardzo skuteczna jest częsta zmiana koloru mormyszki na obojętnie jaki kolor i to yy, bardzo pozytywnie działa na, wpływa na ilość brań. Dlatego jednak mam jakieś tutaj kolory, niemniej rzadko kiedy stosuję inne mormyszki.
Bo okonie lubią takie błyszczące, brokatowe, jakieś to dyskotekowe.
Tak naprawdę okoń lubi najbardziej, natomiast czasem po prostu nudzi tą rybę, jak już widzi pięćdziesiąty raz ten sam kolor, to zaczyna ją to nudzić i zmiana koloru może wpłynąć. Oczywiście to jest tylko teoria, teoretycznie może to się każdemu kiedyś tam sprawdzić. Teraz tutaj mam jeszcze prawdziwy killer.
Szymka na ten rok przygotowany. To jest stereo fluo w kolorze seledyn i pomarańcz.
Ster. Mhm.
No to jest, to będzie petarda, no. A, dodam jeszcze, że kolor pomarańczowy, ciemny lub jasny pomarańcz, jest kapitalny w pełni sezonu. Niemalże mogę przyznać, że w pełni sezonu, w pełni zimy praktycznie połowa moich mormyszek, a czasem wszystkie to w ciemno robię pomarańcz. Po prostu rybom to pasuje, tylko jeszcze co jest ważne, na głębokości do trzech metrów, bo na, większe głęboko-, na większych głębokościach moim zdaniem yy, kolor już nie ma znaczy-, żadnego znaczenia, bo jest, dociera tam za mało światła, żeby te ryby to odróżniały.
Ale są te też yy, mormyszki te w, w, świecące.
Świecące. Tak, ale to jest mormyszka do rekreacyjnego, prywatnego łowienia. Ja ich nie stosuję za bardzo na zawodach. Tutaj mamy jeszcze mormyszki o wadze dwóch dziesiątych grama. Są to mormyszki, yy, <clears throat> mam tutaj zwykłe kulki. Jest to mormyszka do szybkościowego łowienia yy, ryb na głębokości od dwóch i pół do trzech metrów. Nawet od dwóch metrów już je stosuję. Analogicznie mam je też w wersjach różnych kolorów. Potem mam mormyszki już tutaj Ekstra Liga do łowienia też szybkościowego.
To są te tulskie.
Tak, tulskie łezki, tulskie ryże z przelutowanym haczykiem sportowym. Pokażę, jak taki haczyk wygląda.
Haczyki Gamakatsu chyba, co?
Tak, tak, tak. O, zobacz, czy to się uda. Proszę zobaczyć, jaki jest piękny, długi haczyk.
Mhm.
Bardzo łatwo wypinamy rybę, szybko. Haczyk jest idealnie wlutowany, nie ma opcji, żeby się wyłamał. I co my tu jeszcze, co ja tu jeszcze stosuję? O, i co? Tutaj to mam jakieś takie, nie wiem co to za mormyszki, kiedyś mi zostały. I tu jeszcze mam dyskoteki, to zamiennie z kulkami je stosuję.
Mhm.
Tutaj jeszcze dodam, że jak ryba bardzo źle żeruje, to właśnie kolor matowy tej tulskiej mormyszki jest bardzo skuteczny. Lub czarny, czarny grafit taki.
Mhm, widzę, widzę.
Świetny na płoć, yy, ogólnie na każdą rybę źle żerującą. Także to są moje mormyszki na łowiska do głębokości trzech metrów. <clears throat> Tu mam mormyszki na głębokości powyżej trzech metrów.
No to rzadko się zdarza na zawodach.
No ostatnio właśnie łowimy na płytkich wodach. No i tutaj killerem prawdziwym, no oczywiście jest te, mormyszka stereo dwa i pół milimetra.
Już większy rozmiar.
Ona waży zero dwadzieścia cztery, zero dwadzieścia pięć grama.
Mhm.
Jest bardzo szybka, bardzo pewnie zasysana przez ryby. To jest, no, to jest zdecydowanie najczęściej stosowana przeze mnie mormyszka. Mam ją także w odmianie yy, fluo.
Analogicznie do y, poprzedniej jakby zamysłów łowienia czasem okoni mam kilka do wyboru kolorowych mormyszek losowo wybranych. Mam też mormyszki tulskie. Y, I tutaj jakby mam całe skrzydło poświęcone wadze zero przecinek dwadzieścia pięć grama. Jest to waga optymalna do łowienia na głębokości od dwóch do trzech i pół metra. To jest, to z, z tego skrzydła wybieram sobie mormyszki. Potem mamy, potem mamy mormyszki już od zero przecinek trzy grama do tych najcięższych zero przecinek pięćdziesiąt pięć grama.
To dużo cięższe.
Tutaj jak widać dominują już mormyszki tulskie zdecydowanie. Tulskie ryże. Dlaczego tulskie w ogóle? Bo mor-, mormyszki tulskie wykonane są z wolframu ciętego, czystego wolframu, natomiast zwykłe mormyszki są z wolframu takiego odlewanego, jeżeli dobrze to zdefiniowałem. Czyli tulskie są dokładnie o dwadzieścia pięć procent cięższe przy danej, przy danej objętości. I tutaj mam właśnie różnego rodzaju mormyszki tulskie o ciężarze trzy dziesiąte grama, trzydzieści pięć setnych grama i potem cztery dziesiąte grama i ponad pół grama. Tutaj największe to mam nawet chyba zero przecinek sześć grama. I teraz jeszcze jest killer na łowiska, y, o głębokości, y, czterech do sześciu metrów, o wadze cztery dziesiąte grama, to jest stereo trzy milimetry, to jest killer.
Mhm.
Tutaj dajemy już większy haczyk, osiemnastkę, yy, no bo tam już ta głębokość jest większa, często łowi się większe ryby, ten haczyk daje radę. I teraz tak, generalnie te mormyszki stosuję już powyżej, z tego skrzydła po-, stosuję powyżej trzech metrów głębokości do, y, głębokości ośmiu metrów. Teoretycznie można by zastosować mormyszki jeszcze większe na te największe głębokości, ale z mojej praktyki wynika, że lepiej poświęcić te pięć do dziesięciu sekund na dłuższy opad mormyszki, ale zacięcie jest dużo pewniejsze, co łatwo sobie wyobrazić tym, że, y, jak łowimy nawet na spławik i mamy zestaw półgramowy, ołów mamy daleko od haczyka i ryba często ma problem z zassaniem przynęty, czuje opory, to co dopiero kiedy ona ten ołów ma, y, jakby połknąć z przynętą. No to jest niewyobrażalne, tak jakbyśmy nie stosowali przyponu, tylko całe obciążenie skupili bezpośrednio przy haczyku i oczekiwali, że ryba pewnie je pobierze. No jest to oczywiście niemożliwe, stąd ja nie stosuję większych, y, mormyszek. We wszystkich mormyszkach zawodniczych mam haczyki, y, właśnie te Gamakatsu, cienkie, długie. Y, przy większych rozmiarach one w zupełności wystarczają do holowania naprawdę dużych ryb. Nawet haczyk dwadzieścia pozwala wyciągnąć naprawdę dużą rybę. Tutaj mam taką, takie pudełeczko z mormyszkami, kiedy wybieram się na okonie, na płocie i wędkuję prywatnie.
Mhm.
Tutaj mam mormyszki takie ko-, kolorowe, jakieś takie, wtedy zakładam sobie jakieś takie ciekawe wzory. Coś tam zawsze oczekuję, że może coś nowego odkryję.
Mhm.
Mam tutaj też mormyszki właśnie świecące w wodzie, jak, jak jest w ciemności, świecące w ciemności, na duże głębokości. Bardzo dobrze to działa na okonie. Mam je tutaj w, o średnicy od dwa i pół milimetra do czterech milimetrów. No i tutaj mam killera na dużej głębokości, na leszcze, płocie, okonie.
To dyskote... Nie, to stereo.
Stereo, dysko, disco o średnicy cztery i trzy i pół milimetra.
Mhm.
Bardzo ciężka mormyszka, czteromilimetrowa, waży zero przecinek dziewięć grama. To jest do łowienia już naprawdę dużych ryb. Rzadko takie mormyszki się stosuje, ale kiedy okoń pewnie żeruje, to śmiało można takie mormyszki yy, stosować.
Teraz może pokaż, jak do, dobierać kiwoki.
No właśnie, no właśnie, to jest bardzo ważne. Tutaj dużo ludzi...
Ma z tym problem właśnie, jak dobrać kiwok do mormyszki.
Tak. O, zepsułem coś.
O, to nieważne.
O, działa. Teraz tak. Yy, a, dodam, że jeszcze jak mam wątpliwości, ile dana mormyszka waży, to mam taką wagę jubilerską. To ze sobą. Teraz kiwok. Tutaj mam tak. Kiwoki mam opisane ultralight, czyli do najmniejszych mormyszek. To jest do mormyszek yy, dwa, yy, do tych takich dwa, dwa milimetry, dwa i pół.
Dwa i pół. Mhm.
Potem jest kiwok ultra. Oba są w rozmiarze osiem centymetrów. Potem jest kiwok light, medium i, i strong.
I strong.
One są dokładnie opisane w sklepie. Ja tutaj nie będę, w naszym sklepie internetowym nie będę dokładnie przy, y, omawiał, która jest do jakiej tam y, wielkości mormyszki, bo to szkoda czasu. Tylko pokażę, jak to jest dobry, jak wygląda dobrze dobrany kiwok do mormyszki.
To może jedną wędeczkę uzbroisz.
Tak, znaczy nie, no nie będziemy uzbrajać, bo to nie mam okularów ze sobą.
Ale pokażesz przynajmniej.
Ale o, pokażę, mamy kiwok tutaj ultra. Kiwok ultra jest do mormyszek trzy milimetry lub stereo dwa i pół milimetra. Więc weźmiemy sobie tutaj stereo dwa i pół milimetra i pokażę, lub jakąś kulkę. To te pudełko te. Bierzemy sobie mormyszkę. I teraz tak, prawidłowy kiwok dobrany, prawidłowo dobrany to taki, który, przy którym mormyszka tworzy taką niezachwianą, niezałamaną w żadnym momencie parabolę. O, zaraz pokażemy. O, widać?
Widać. Mhm.
Idealnie, idealna parabola. Co jest jeszcze ważne przy dobrym kiwoku, to to, że on ma kształt takiego zwężający się od podstawy kształt. Jest to moim zdaniem, takie kiwoki moim zdaniem lepiej, lepiej pracują, pokazują lepiej brania. Długość, tak jak mówiłem, siedem osiem centymetrów to też jest kwestia jakby przyzwyczajenia. I w zasadzie stosując się tej zasady, niezależnie od głębokości, dobieram kiwoki. Jedynie przy łowieniu okoni na dużej głębokości, to też może pokażemy, mam na przykład kiwok do stereo, do tych największych mormyszek jednogramowych, kiwok strong.
To ten strong.
On jest bardzo sztywny. Bardzo sztywny, nawet pokażę, że pod tą mormyszką to on się praktycznie nie wygnie. O. Pod tą mormyszką widać, że on się w ogóle nie wygina, ale pod mormyszką stereo cztery milimetry. A tutaj takiej nie mam nawet, to, to mam w tych na zawodach aż takich mormyszek się nie stosuje, natomiast prywatnie wędkuję.
To masz ze swojego prywatnego.
O. Teraz pokażemy. Pyk. O. Widać idealnie.
Mhm.
Te ugięcie jest ciutkę mniejsze, ale trzeba pamiętać, że na dużej głębokości na mormyszkę działa ciśnienie i ten kiwok nam się podniesie gdzieś do takiej wysokości. Ale jest to bardzo ważne, bo dzięki temu możemy pracować mormyszką przy połowie okoni, gdzie stosując miękki kiwok nie bylibyśmy w stanie na dużej głębokości od, nadać wibracji w ogóle mormyszce. Także, także, także jest to bardzo ważne, że na dużej głębokości ten kiwok musi być y, ciutkę sztywniejszy. Ogólnie do łowienia okoni możemy dobierać y, y, o jakby o rozmiar sztywniejsze kiwoki. Tutaj jest takie ciekawe rozwiązanie, to jest na pasie zakładany taki wykonany z filcu pojemnik, takie nosidełko na zanętę i robaki. Filc powoduje to, taką tworzy izolację, wolniej nam to zamarza albo w czasie wilgoci nie łapie wody i pozwala cały czas mieć przy sobie pod ręką niewielką ilość zanęty czy robaku. Bardzo fajna rzecz.
No jeszcze masz pojemnik na ryby, ale ona niestety został w...
No tak, ale pojemnik to się zabiera tylko i wyłącznie na zawody. Prywatnie jak się łowi, to ryby należy wypuszczać.
Mhm.
Także chyba pokazałem wszystko. Nie wiem, myślę, że może się to komuś przyda. Na pewno dysponując takim sprzętem, a nawet spokojnie dużo, dużo skromniejszym, można sobie poradzić. Dodam, że kiedy zdobywałem pierwszy medal Mistrzostw Polski, to o takiej tak dopracowanej wędce mogłem tylko marzyć. Wyglądało to zupełnie inaczej. Miałem, nie miałem tak jak tutaj kilkudziesięciu czy nawet więcej mormyszek, tylko miałem ich dokładnie pięć czy sześć. A wędek nie miałem dziesięć, tylko jeżeli dobrze pamiętam, były to cztery wędki, które ledwo co się kręciły. Zazwyczaj żyłkę zwijałem na palcu. Także, także sprzęt to, to jest tylko komfort wędkowania i nic więcej. Natomiast dobór mormyszki, grubości żyłki, kiwoka i instynkt yy, wędkarza to są yy, jakby czynniki, które decydują o wyniku, a nie to, co tutaj pokazałem. Także
Wiadomo, żadnych sekretów to nie ma, to trzeba jeszcze być urodzonym wędkarzem i czuć to.
nie. No, trzeba to czuć właśnie.
Mhm.
Dużo trzeba wędkować, a mniej siedzieć przy komputerze i komentować.
Właśnie.
Także yy, dziękuję i do zobaczenia nad wodą.
Do zobaczenia.